Już Ekstra Game, dzisiaj będziemy grać w karierę zawodnika. Trochę podgłośnię. I gol! Poziom ukończony trzeci. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Nie zapomnijcie wbić na mój TikTok. Będziecie gdzieś na ekranie mieć napisane. I jak nam wyskoczy opcja, żeby dać imienie swojemu zawodnikowi, to napiszcie w komentarzach, jakbyście chcieli nazwać tego zawodnika. Teraz będzie lepsza jakość, bo mam nowy telefon i lepsze kolory w sumie. Bo jako kapitan wychodzimy. I byście wiedzieli, to my jesteśmy w tym niebieskich włosach. To jesteśmy my. Warszawa, Biel, Poznań, Zabrze. Legia Warszawy bierze. Lewandowski. Bednarek. Sorry, że jestem tak cicho, ale długo nie nagrywałem. Dobra, to nie piszcie imiona w komentarzach, tylko go nazwiemy Leonek Game. Bo Leonek, o. Z numerem 25. Gliwice. Podajemy do nas. I czy wykończymy? Jest, wykończyliśmy! Dobrze! Leonek strzela gola w 47 minucie.
Będzie cięcie teraz. Dobra, już dla was to była sekunda, dla mnie to było chyba gdzieś około minuta. To rzucamy tutaj. On podaje tu. Jest gol, gol! Leonek strzela w 25 minucie. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!